Wczoraj czekałam na peronie. Nie byłam pewna, kiedy dokładnie przyjedzie pociąg. Informacje podane mi przez aplikację kolejową, rozkład jazdy z plakatu i przez pana konduktora z innego pociągu nie do końca się zgadzały. Obok mnie na peronie stało starsze małżeństwo, rozmawiając między sobą z niepokojeniem. Gdy pociąg zatrzymał się przed nami, kobieta odwróciła się w moją stronę i zapytała, czy ten pociąg jedzie właśnie do miasta, w którym mieszkam i do którego zamierzam wrócić. Mam nadzieję, że tak, odparłem wesoło, skacząc po schodkach, aby wysiąść do wagonu. Na szczęście miałam rację. Później przyszła jednak do mnie chwila refleksji. Wsiadłam do pociągu, spokojnie usiadłam na swoim miejscu i zaczęłam czytać e-booka, cały czas nie będąc naprawdę pewna, czy rzeczywiście jechałam w stronę swojego celu. Dziwię się, że nazywają mnie dorosłą osobą. Mam taką nadzieję, to często przeze mnie powtarzane optymistyczne hasło, ale niewiele ono znaczy, gdy nie opiera się na solidnym fundamencie. Ile razy miałam nadzieję, że wsiadałam do odpowiedniego autobusu i wysiadałam w zupełnie innym miejscu niż powinnam. Albo miałam nadzieję, że będzie ładna pogoda, a kończyło się na tym, że wszyscy pływali po ulicach pod parasolkami. Dzisiaj zaczynamy rozważanie pierwszego listu Piotra, a dokładniej pierwszego rozdziału tego listu. Prawdziwa nadzieja jest jednym z jego kluczowych elementów. Nadzieja, która ma mało wspólnego z pustym hasłem mam nadzieję, że coś tam. Chociaż dzisiaj mam serdeczną nadzieję, że żywa nadzieja Jezusa wypełni nas podczas czytania tego rozdziału. Może pamiętacie, że mam kilka pytań, które kierują moje myśli, gdy studiuję dany fragment tekstu. Podkreślę, że nie są magiczne albo nawet wyjątkowo mądre. Sprawiają po prostu, że jestem w stanie przemyśleć i znaleźć konkretne punkty w danym fragmencie Biblii. Bez takiego przewodnika kuszą mnie dwa dość słabe podejścia. Albo, dobra, przeczytałam to już sto razy i to bardzo miłe, przejdę do następnego rozdziału. Albo, no cóż, nie rozumiem za bardzo, o co chodzi, więc może skończę czytanie na dzisiaj. Aby unikać takich gwałtownych i bezowocowych zakończeń naszego wspólnego czasu, zastanówmy się nad odpowiedzią na pierwsze pytanie. O co w tym rozdziale chodzi?
Postaramy się podsumować w trzech głównych punktach. Znowuż, nie dlatego, że trzy to jakaś magiczna cyfra, tylko dlatego, że nasze mózgi zwykle są w stanie przyjąć i zapamiętać trzy punkty. Mój przekład Biblii akurat zawiera już trzy nagłówki w tym rozdziale. Oczywiście nagłówki nie są częścią oryginalnego tekstu, ale mogą być pomocne. Najpierw Piotr się przedstawia i identyfikuje adresatów jako poświęconych przez Ducha ku posłuszeństwu i pokropieniu krwią Jezusa Chrystusa. I to wszystko według postanowienia Boga. Następne wersety opisują naszą nadzieję w Chrystusie, czyli niezachwiane dziedzictwo w niebie, życie wieczne w obecności Jezusa, naszego kochanego Zbawiciela. W świetle tej nadziei Piotr, a raczej sam Pan Bóg, wzywa tych nowonarodzonych przez Słowo Boże do życia świętego, w tym miłowania siebie nawzajem. Moglibyśmy oczywiście mówić wiele więcej, by podsumować ten rozdział, ale nie mamy szansy w pełni zgłębić tego tekstu w trakcie parunastominutowego filmiku. Staramy się po prostu czytać i przemyśleć z głową, a ponadto z Duchem Świętym. Przejdziemy do następnego i mojego ulubionego pytania. Gdzie w innych miejscach w Biblii mogę znaleźć informacje na te tematy? Szukamy nie tylko podobnych wersetów, ale również cytaty ze Starego Testamentu, często powtarzane hasła oraz fragmenty, które mogą pokazać inną perspektywę do tego samego tematu. My z koleżanką ostatnio przeczytałyśmy list do Rzymian, więc mam go na świeżo w głowie. Drugi werset naszego rozdziału przypomina mi ten werset. Widzę, że jednym głównym celem zbawienia jest posłuszeństwo Jezusowi. Werset szósty ma wiele podobnych wersetów, ponieważ cierpienie jest powszechnym tematem w Biblii. Nie rozważam ich teraz, ale jeżeli przypadkiem właśnie teraz przeżywasz nieco trudniejszy czas w życiu, gorąco polecam te wersety do przeczytania. Możesz sobie zrobić screenshota i czytać na spokojnie. Niektóre były dla mnie wielkim pocieszeniem w trudniejszych chwilach mojego życia.
Patrząc na następne wersety, czytamy o tym, że chociaż prorocy w dawnych czasach mówili do ludzi współczesnych, ich wiadomość ostatecznie miała znaczenie dla czytelników lista Piotra. I dla nas, gdyż my też żyjemy w czasie Nowego Przymierza, czyli po Jezusie. Znowu kojarzę ten temat z listem do Rzymian i słowami Pawła. Jak bardzo powinniśmy doceniać Słowo Boże w Starym i w Nowym Testamencie, skoro to wszystko zostało napisane po to, abyśmy mieli nadzieję. A nie tylko doceniać, ale czytać, wziąć do serca, ufać, kochać. Werset szesnasty może brzmieć zaskakująco. Czasami kojarzymy słowo święty z czymś lub z kimś odległym od naszego życia. Bóg jest święty, wiadomo. Może kilka osób w historii było świętych, ale ja święta? Pan Bóg powiedział te słowa najpierw do ludzi Izraela w trzeciej Mojżeszowej. W pewnym sensie cały Stary Testament jest historią tego, jak nie udało się Izraelitom wypełnić tego wymagania Boga. Nic dziwnego, że mieli z tym problem. Jeżeli jesteśmy szczerzy, sytuacja, w której ja, człowiek, muszę być świętym do tego samego stopnia jak trzykrotnie święty Bóg, wygląda beznadziejnie. Ciekawe więc, dlaczego Piotr ciągle mówi o nadziei. Werset dziewiętnasty zawiera motyw Jezusa jako baranka. Moglibyśmy poświęcić wiele godzin na ten temat, ale po prostu wyświetlę parę przykładów tego motywu i zachęcam do ich przeczytania. Dwudziesty werset jest podobny do tych w liście do Galacjan. Wiemy, że Pan Bóg działa od wieczności i zawsze okazywał zainteresowanie i miłość swojemu stworzeniu, ale Piotr i Paweł w tych dwóch wersetach wspominają o tym, że zbawienie objawiło się na nowo w osobie Jezusa Chrystusa. Dwudziesty drugi werset woła nas do miłości. Tym razem proszę o wasze zaangażowanie. Jeśli przyjdzie wam do głowy jakiś fragment na temat miłości do braci, do drugiej osoby, napiszcie proszę go w komentarzach. Myślę, że jest sporo tych fragmentów.
Na końcu rozdziału Piotr wspomógł się cytatem ze Starego Testamentu. Piękna rzecz, że chociaż człowiek jest uchwytny i tymczasowy, wieczny Bóg do nas mówi w słowach stałych, trwających na wieki. Co więcej, w słowach łaski i nadziei. Chociaż sądzę, że mogłabym spędzić o wiele więcej czasu na poszukiwaniu fragmentów, które dotyczą tego rozdziału, przejdźmy do następnego pytania, kim jest Bóg? Jeśli chodzi o to pytanie, mam podejście bardzo proste. Czytam rozdział ponownie i szukam zdań, które zawierają informacje o charakterze Boga. Oczywiście porównuję swoje wnioski ze wszystkim, co jest opisane w całej Biblii, aby chociaż trochę uzupełnić obraz nieskończonego Boga i unikać niewłaściwego skupienia na szczególnych cechów kosztem innych. Od początku widzimy, Bóg postanowił z góry, aby wybrać dla siebie szczególnych ludzi. Bóg jest Ojcem Jezusa Chrystusa i przez zmartwychwstanie Jezusa Bóg odrodził nas, wierzących, ku nadziei żywej. Jego moc nas strzeże. Objawienie się Jezusa Chrystusa, który jest oczywiście Panem i Bogiem, jest radosnym celem naszej wiary. Duch Chrystusowy mówił przez proroków w dawnych czasach. Oczekujemy z nadzieją łaski danej w objawieniu się Jezusa Chrystusa. Bóg jest święty i wymaga tego samego od nas. Sądzi każdego według uczynków Jego. Chrystus był przeznaczony jako baranek ofiarny przed założeniem świata. Bóg wzbudził Chrystusa z umarłych. Jego słowo trwa na wieki. Jezus wzywa nas do miłowania Boga całymi duszą, sercem i myślą. Kiedy pytamy, kim jest Bóg i pozwolimy, aby sam Pan Bóg na to odpowiedział przez Jego słowa, uwielbiamy Go. Miłujemy Go swoją myślą, gdy podporządkujemy nasze pojęcia o Nim do tego, co sam Bóg powiedział o sobie. A teraz, kim jest człowiek? Kim jestem ja? Musimy przejść do tego pytania z pokorą, ponieważ biblijny opis człowieka nie zawsze brzmi pochlebnie. Pierwszy punkt jednak jest raczej pocieszający. Jako dziecko Boga, zbawiona przez Jezusa Chrystusa, jestem odrodzona ku nadziei żywej. Mogę się weselić z tego, co Bóg zachowuje dla mojej wiecznej przyszłości, mimo tego, co teraz mnie smuci.
Słowa proroctwa zostały zwiastowane dla mojej radości. Mogę pokładać nadzieję całkowicie w łasce. Jestem posłusznym dzieckiem Boga. Jestem powołana do świętości. Zostałam wykupiona drogą krwią Chrystusa. Moja wiara i nadzieja są w Bogu. Moje posłuszeństwo oznacza między innymi, że powinnam miłować innych czystym sercem. Jestem jak trawa, która uschnie. Zadamy sobie teraz kluczowe pytanie. W jaki sposób te pytania, kim jest Bóg i kim ja jestem, dotyczą mojego życia? Mogę na to odpowiedzieć tylko dla siebie. Przyznam, że powołanie do świętości jest niełatwe do przyjęcia. Moja nadzieja, już wiem, jest całkowicie w łasce. Nie mam żadnej nadziei, że stanę kiedyś przed Bogiem i usłyszę: faktycznie ci się udało, wypełniłaś każdą jotę i kreskę zakonu. Moja nadzieja jest taka, że Jezus to uczynił i że łaską jestem zbawiona przez wiarę. To nie usunie jednak słów Boga, bądź świętą, bo ja jestem święty. Zastanawiam się, w jakie sposoby mogłabym żyć bardziej świadomie tego. Czy moje słowa kierowane do innych są święte? Czy to, co oglądam lub czytam w wolnym czasie, jest święte? Czy mój tryb życia, moje cele, moje pragnienie są święte? Skoro odpowiedź nie od razu brzmi tak, jak najbardziej, co zrobię? Może wy macie inne tematy do osobistego rozważania, ale dzisiaj zakończymy ostatnim pytaniem, czego jeszcze nie rozumiem. Jest kilka fragmentów, o których mam jeszcze pytania. Ile wiedzieli prorocy w Starym Testamencie o tym, co się stanie w Nowym? W jaki sposób powinnam rozumieć fakt, że Bóg sądzi według uczynków, wiedząc jednocześnie, że jesteśmy zbawieni przez wiarę? Czy w dwudziestym drugim wersecie Piotr ma na myśli miłość dla innych wierzących, czy dla wszystkich? Następnym razem będziemy rozważać drugi rozdział. Znowu zachęcam Was do przeczytania nie tylko tego rozdziału, ale całego listu. Kilkukrotne czytanie obszerniejszego fragmentu Słowa Bożego naprawdę dużo daje i jest warto poświęconego czasu. Do następnego razu życzę prawdziwej, żywej nadziei w Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się, kochani. Pa!